Nie umiałem grać w piłkę, nie chodziłem na WF-y, nie grałem w kosza, po prostu byłem antytalentem sportowym. I pewnego dnia, jak leżałem w domu na łóżku, stwierdziłem, że muszę coś z sobą zrobić. Nie mogę nie robić nic kompletnie. Po prostu nie mogę marnować swojego życia. I tak się złożyło, że parę dni później na rynku wrocławskim widziałem grupę Capoeira. W każdym razie był tam chłopak, który robił akrobację i mi się to strasznie spodobało. I stwierdziłem, że to chyba nie dla mnie, bo ponieważ byłem już troszeczkę wyższy, ale byłem nadal słaby i no, nie byłem, że tak powiem, w pełni zdrowia. Odważyłem się, poszedłem na trening capoeira, dowiedziałem się z ogłoszenia na słupie. No i pamiętam ten trening doskonale, że rozgrzewka była dla mnie straszną katorgą. Zbierało mi się na wymioty, kręciło mi się w głowie, no ale się nie poddałem. Poszedłem do domu, następnego dnia jak się obudziłem, okazało się, że nic mi nie jest, nie mam żadnych zakwasów, że się fantastycznie czuję. No, drugiego dnia było już o wiele, wiele gorzej. <laughs> Nie mogłem chodzić. Tak to już trwa, zostałem. Trenuję od 10 lat. Dzięki capoeira nauczyłem się, że nic nie przychodzi łatwo, że można wiele rzeczy osiągnąć, jak się człowiek stara i tego bardzo pragnie, że trzeba sporo od siebie dać, żeby chociaż odrobinę zyskać. Uwielbiam to robić. Capoeira jest częścią mnie, nie wyobrażam sobie swojego życia bez niej. Dzięki niej poznałem wspaniałych ludzi, zwiedziłem mnóstwo wspaniałych miejsc i poznałem prawdziwych przyjaciół. Takich prawdziwych, prawdziwych, na których zawsze mogę liczyć. Polecam wszystkim treningi. Świetna zabawa, świetna przygoda. Nie siedź w domu, przyjdź na trening. Wystarczy przyjść, a reszta już się sama potoczy. Tylko po prostu trzeba ruszyć tyłek sprzed komputera i przyjść na salę. I będzie fajnie. Warto.